Czerwonego zapraszam Sylwię Maksym, Skorpion Szczecin, a do narożnika niebieskiego Vanessę Nogaj, Prosna Kalisz. Sylwia wczoraj pokonała Karolinę Gawrysiuk z Carbo Gliwice. Z kolei Vanessa Nogaj zwyciężyła Emilię Świderską z Orląt Łuków. Obie walki zakończyły się jednogłośnymi wygranymi zarówno Sylwii, jak i Vanessy. Łukasz, trzeba podnieść tą kamerę? Trzeba podnieść tą kamerę?
Koleżanka jest?
Siódma walka drugiej serii ćwierćfinałowej. Narożnik czerwony Sylwia Maksym, Skorpion Szczecin i narożnik niebieski Vanessa Nogaj, Prosna Kalisz. Ring wolny, runda pierwsza.
A gdzie jesteś?
No to idź tą kamerę podnieś.
No, no na dole tam, nie, nie wpisała punktów właśnie Karolina, nie? Nie wpisała w pierwszej rundzie punktów, no to jej nie wpisałam, nie? Jeszcze nie zaznaczyła na dole pierwsze, że to first, nie? Nie, to pierwsza konferencja. Pijemy dzisiaj chyba przejdzie. Ale już tak się gadał.
Koniec pierwszej rundy, trzeci pojedynek ćwierćfinałowy w kategorii do sześćdziesięciu czterech kilogramów walczą Sylwia Maksym, Skorpion Szczecin i Wanessa Nogaj, Prosna Kalisz. Sylwia Maksym w Lublinie broni wywalczonego przed rokiem tytułu mistrzyni Polski w kategorii do sześćdziesięciu czterech kilogramów. Przed rokiem Sylwia w półfinale pokonała Kasię Krukowską dwadzieścia jeden do ośmiu, a w finale rozprawiła się ze swoją klubową koleżanką Agnieszką Chudą, wygrywając siedemnaście do trzynastu. Ring wolny, runda druga.
Ale to nie są
Zobaczymy, kto kondycyjnie to wytrzyma, bo to dopiero druga runda, więc to już zaraz będą.
Koniec drugiej rundy. Walczą Sylwia Maksym, Skorpion Szczecin i Wanessa Nogaj, Prosna Kalisz. I nie sposób oprzeć się wrażeniu, że jest to najlepszy pojedynek drugiej serii ćwierćfinałowej toczonej dzisiaj przez zawodniczki w hali przy Alejach Zygmuntowskich. Ja przypomnę, honorowy patronat nad naszymi mistrzostwami objęli prezydent Lublina Krzysztof Żuk, a także marszałek województwa lubelskiego Krzysztof Hetman. Ring wolny, runda trzecia. Będzie niespodzianka? Kondycyjnie lepiej wygląda, moim zdaniem, więcej... Oj, oj, oj.
Koniec trzeciej rundy pojedynku pomiędzy Sylwią Maksym, aktualną wciąż mistrzynią Polski, a Vanessą Nogaj z Prosny Kalisz. I czwarta runda, drodzy Państwo, zadecyduje o tym, która z zawodniczek wywalczy awans do jutrzejszego półfinału. Jako ciekawostkę powiem, że sędziująca w ringu walkę Karolina Bagnowska w ubiegłym roku walczyła w Mistrzostwach Polski. Pani Karolina w półfinale kategorii plus osiemdziesiąt jeden kilogramów przegrała siedem do dziewiętnastu z Sylwią Kusiak. Dzisiaj w ringu już nie walczy, ale sędziuje i posędziuje za chwilę czwartą rundę decydującą w pojedynku pomiędzy Sylwią Maksym a Vanessą Nogaj. Ring wolny, runda czwarta. Tu się wszystko może jeszcze wydarzyć.
Koniec czwartej rundy i koniec walki pomiędzy Sylwią Maksym ze Skorpiona Szczecin i Vanessą Nogaj z Prosny Kalisz. W kolejnej walce zobaczymy Beatę Woroniecką z Hetmana Białystok i Różę Gumienną z Bombardiera Wrocław. Będzie to ostatnia ćwierćfinałowa walka w kategorii do sześćdziesięciu czterech kilogramów. Pojedynek sędziować w ringu będzie Monika Antonik. Punktują Barbara Sańko, Maria Bartkowiak i Ewa Walczak. Sędziowie czasowi Cecylia Pudlicka i Jacek Konował. Myślę, że obu zawodniczkom należą się duże brawa. Walczyły Sylwia Maksym i Vanessa Nogaj. Niezwykle emocjonujący pojedynek. Śmiem twierdzić, że bezsprzecznie najlepsza walka dzisiejszej serii ćwierćfinałowej. Walkę ćwierćfinałową w kategorii do sześćdziesięciu czterech kilogramów stosunkiem dwa do jednego wygrała Sylwia Maksym, Skorpion Szczecin. I punktacja sędziowska. Tomasz Majcher dwadzieścia dziewięć do dwudziestu siedmiu.